Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Jak pewnie wiecie, lubię sobie raz na jakiś czas otworzyć kilka polybagów w jednym odcinku i porównać ich zawartość. W sensie stwierdzić, który z nich po prostu wypada najciekawiej, a który jest kompletnie fatalny. Choć nie zawsze tak musi być. Czasem jest tak, że wszystkie są super i jeden jest najbardziej super, a dzisiaj jakie wam pokażę, zaraz się tego dowiecie. A dzisiaj pokażę wam polybagi, które gdzieś mi się tutaj poniewierały i tak sobie je pozbierałem i stwierdziłem, a zrobię po prostu o tym odcinek, bo polybagi są na tyle uniwersalne, że gdzieś tam można je kupić w internecie, gdzieś tam czasem w jakimś sklepie, czy wchodząc do Lego Store'a czasem też jakieś polybagi znaleźć można. Jakby to nie jest w ogóle usystematyzowane i sprzedaż polybagów jest jakaś taka bardzo dziwna. Ja na przykład, nie wiem, w Czechach wielokrotnie widziałem po prostu polybagi gdzieś tam w sklepach powrzucane. Też kiedyś swego czasu była jakaś promocja w jakiejś sieci marketów w Czechach. Byłem wtedy u naszych południowych sąsiadów i przy okazji zakupów po prostu sobie wziąłem wszystkie polybagi po jednej sztuce po jakieś 12-13 zł i tych rodzajów chyba było z 8, a w ogóle była jakaś promocja, że jak się zbierało jakieś kupony, to te polybagi się odbierało za jakieś tam symboliczne, niewielkie kwoty. No dobra, ale co dzisiaj? Dzisiaj będzie pojedynek w Netherze z Minecrafta. Polybagi z Minecrafta są o tyle fajne, że są po prostu szalenie uniwersalne, jeśli chodzi o taką opcję w stylu nie musimy kupować nawet małego zestawu, bo kupujemy sobie polybag za kilkanaście złotych, mamy najczęściej dwie figurki, jakiś kawałek terenu, a figurki tutaj są spoko. No i mamy szkieleta i mamy Steve'a. Mam też polybag z Lego City z takim niewielkim samochodzikiem i gościem, który właśnie wyjechał ze skateparku, albo do niego przyjechał, bo w sumie nie wiem, czy on wchodzi, czy wychodzi, czy wyciąga tę deskę, czy ją chowa do samochodu. Samochód jest bardzo malutki, naprawdę taki tyci, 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 ale gość wygląda spoko, ma w ogóle taką koszulkę na ramionczkach z jakimś skate'em i na końcu polybag z Monkie Kida. Oj, on kosztował 25 zł. Kupiłem go w Lego Store w Galerii Mokotów, jeszcze jak był Lego Storem franczyzowym, zanim został przejęty przez Lego i też u mnie spędził rok z kawałkiem. Tutaj mamy motocykl, mamy figurkę Monkie Kida, to jest właściwie najtańsza opcja, żeby w posiadanie Monkie Kida wejść i mamy bardzo fajnego Tyla z Pixim. Nie wiem, czy go teraz będzie dokładnie widać, a jak nie, to pokażę Wam to zaraz na filmie. Otworzymy sobie polybagi, poskładam je i porównamy te zestawy, bo tak jak mówiłem wcześniej, ja po prostu uważam, że polybag to jest taka fajna opcja kupić za kilkanaście złotych albo za 25. Niewielki zestaw i mieć po prostu z tego frajdę, głównie dla figurek, dla jakichś dodatków. No tak jak ostatnio na przykład był ten mały zestaw z Hermioną, gdzie mieliśmy całkiem fajne właśnie jakieś elementy plus jedną kartę z czekoladowych żab. Dobra, idziemy na stół.
Trochę te polybagi mi się wymiętoliły przez czas, który je gdzieś trzymałem na strychu i ja tak czasem mam, że kupuję polybagi, gdzieś je kładę, zapominam o nich, a potem szukam czegoś i mówię, o polybag, o drugi, o trzeci i tak powstał ten odcinek. No dobra, no jeszcze nie powstał, bo jestem w trakcie. Zacznę może od Minecrafta, bo jest pierwszy z brzegu, a czemu nie? Otworzymy to sobie i patrzyłem też aktualnie na jego cenę, to można go kupić najtaniej za 16 zł. To jak za dwie figurki i garść klocków uważam, że bardzo dobry deal, no bo biorąc pod uwagę, że za jedną saszetkę z minifigurką płacimy katalogowo 17, czy za gazetkę płacimy 15, to tutaj jest naprawdę spoko. Oczywiście, no jak zapłacimy jeszcze do tego koszty wysyłki, to już się robi mniej spoko, ale to nadal jest dobra cena. No dobra, jeśli chodzi o konstrukcję, ja to po prostu złożę tak na szybko, bo tutaj tych klocków mamy naprawdę garstkę i będę sobie rozmawiał coś tam do Was. No to co, spinamy sobie to wszystko po kolei jak leci. Przy okazji obczaimy, czy są tutaj jakieś fajne elementy. No na przykład widzę, że jest transparentny klocek taki pomarańczowy. O, imitujący lawę, bo zakładam, że oczywiście tutaj mamy lawę. Wpinam ten klocek i tak szczerze mówiąc to w ogóle można to z jakimś większym zestawem sobie na lajciku połączyć i wtedy będzie działo się nieco więcej. I tutaj też jeszcze patrząc tak na wielkość tego zestawu, to muszę stwierdzić śmiało, że jest całkiem w porządku, że on nie jest taki naprawdę pyci-pyci, jak te polybagi najczęściej wyglądają. Dobra, możemy sobie jeszcze tutaj też poskładać z kilku klocków fragment jakiegoś terenu, który później można z tego co widzę chyba wypiąć, więc w ogóle to też jest ekstra, bo lubię to w Minecrafcie, że jest dużo jakichś takich tych elementów, wiecie, to jest jakieś takie urwisko skalne, coś może spaść. Nie wiem co to za element, piszcie w komentarzach. I sobie jeszcze cyk, zepniemy tą taką latarenkę tutaj. Dobra. I składamy figurki. No to co, najpierw szkielet, dawaj głowę szkielecie i te jego długaśne nogi, jedna noga, druga noga, a do tego jeszcze głowa i tutaj ręce też, jedna cyk, druga cyk, dajemy mu jeszcze miecz do łapy, no i go sobie możemy gdzieś tutaj wpiąć. No i jeszcze, żeby mu nie było smutno, to mu też złożymy oczywiście ziomeczka do zabawy. Czy ja tutaj nie wpiąłem gdzieś klocków? A no oczywiście, że nie wpiąłem, tutaj nie wpiąłem, wpiąłem za mało. Tak sobie właśnie mówię, co tutaj jest jakoś tak tego za mało. Nie mam chyba separatora pod ręką. Trzeba będzie uważać, żeby sobie właśnie nie zepsuć paznokcia, ale dobra. Zrobimy tak i tak i jeszcze tak. I powpinamy groszki i będzie wszystko się oczywiście zgadzało. Dobra, wpięte, wpięte.
Przypinamy do skały, przypinamy, a w międzyczasie wpinamy główkę i dajemy łuk. No i tak to się prezentuje. Szczerze mówiąc, to w ogóle ten zestaw to jest taka miniaturowa, minecraftowa dioramka. I można ją sobie nawet jak się, nie wiem, lubi Minecrafta i gdzieś się przy okazji ten polybag dorwie, postawić na biurku, na półce, żeby przypominał o ulubionej grze. Naprawdę spoko. Szczególnie jeśli da się to wyrwać za 16 zł. No dobra, składam instrukcję i lecimy z kolejnym polybagiem i może według kolejności, może teraz pora na City. Otwórzmy zatem polybag, wysypmy jego zawartość. Szczerze nie sprawdzałem, jaka jest jego cena w tym momencie. Ja go też kupowałem za kilkanaście złotych, więc jeśli chodzi o utrzymanie ceny, jeśli tak jest, bo nie wiem, to też jest chyba w porządku, tak uczciwie, no bo to jest taki dodatek ciutkę powiedzmy lepszy niż gazetkowy. Zakładam, że w gazetce raczej byśmy takiego malutkiego samochodu nie dostali. No podobne konstrukcje to pamiętam na przykład była kiedyś taka fajna kosiarka w formie, wiecie, tego traktorka. To rzeczywiście było spoko. Jakaś zamiatarka też taka ostatnio była do ulic w magazynie Lego. I to też było spoko, ale nadal to były takie ciutkę mniejsze konstrukcje od tego samochodu. Niewiele mniejsze, ale mimo wszystko mniejsze, więc zakładam, że to jest taki, powiedziałbym, dodatek właśnie gazetkowy z plusem. No i co? Montujemy sobie tutaj wszystko. Drzwi oczywiście nie uświadczymy, bo naprawdę jest to malutki pojazd. Dobra, obrócę to jeszcze tak. Powtykamy sobie tutaj te płytki. O, i wgniotłem drzwi praktycznie, ale to wyklepie się z AC. Dobra, teraz jeszcze sobie oczywiście wstawimy tutaj zderzak. Wykończymy maskę. Troszeczkę to się rozpada tak delikatnie. Cyk, jeszcze zrobimy sobie tutaj, ja w ogóle myślałem, że to jest jakiś zaczep na deskę z tej strony, a on jest w ogóle z drugiej kompletnie. Zaraz zresztą zobaczycie, jak tylko wepnę kółka. O, i tak możemy sobie deskę tutaj wpiąć. W ten sposób na przykład. Strasznie się wciskają te niby drzwi. Dobra, to jeszcze tak, a tutaj musimy zrobić sobie jeszcze cały przód. Dobra, wpinaj się. Światło jedno i światło drugie. Bo w ogóle okazało się, że sobie to trochę pominąłem i zrobiłem według innej kolejności, właśnie wymyślonej przeze mnie. Dobra, wpinamy jedno kółko, drugie kółko. Kurczę, naprawdę ten samochód jest mikroskopijny. Gdyby on taki był na serio, takim w realnym życiu, to byłby chyba mniejszy od Smarta. Przecież tutaj jak się wchodzi do niego, to się siedzi tyłkiem na ziemi praktycznie. Więc nie miałoby to chyba przełożenia w takim realnym życiu. Zapasowe elementy odkładam. Składam jeszcze elementy tego gościa z brodą. No, wyczesany pan jest po prostu. Czapucha jeszcze na głowę.
No i tak sobie wygląda. Ma tutaj oczywiście, tak jak mówiłem, tą koszulkę na ramionczkach z jakimś takim gościem na desce, ale chyba ten gość bardziej wygląda, jakby był na snowboardzie, bo tam w ogóle nie widać w tym cieniu kółek. Fajny w ogóle nadruk, ładne kolory. <coughs> I gościa sobie tutaj oczywiście wsadzamy do tego samochodu i pyk, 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 jedzie z tą deską. Naprawdę, on jest mikroskopijny. Szczerze, Minecraft bardziej mi się podoba. No ale jeszcze jeden polibag z pojazdem, bo został nam ten motocykl Monkie Kida, który znalazł się tutaj. 24,99. Czemu ja to kupiłem w takiej cenie? Pewnie w necie nie znalazłem taniej i przy okazji jak byłem w Lego Store, to po prostu sobie kupiłem. Dobra, wysypujemy zawartość. Polibag odłożę na bok. No i tutaj jeśli chodzi o elementy, jest ich zdecydowanie najmniej spośród tych trzech zestawów, a na pewno ten zestaw był najdroższy. To znaczy ja na niego wydałem na pewno najwięcej z tych trzech, bo może teraz da się to kupić taniej, za mniej niż 25 zł. Po pierwsze, jeśli chodzi o Monkie Kida, to jest w ogóle obłędnie zawsze wykonana minifigurka. Zobaczcie na te wszystkie detale. Tutaj jeśli chodzi o nadruki, jest miodnie. Nóżki zadrukowane od boku, z tyłu jeszcze Pixie na plecach, tutaj druga buźka, no i jeszcze włoski. Też fenomenalne. Naprawdę to jest jedna w ogóle z najfajniejszych postaci, jeśli chodzi o minifigurki w ostatnich latach w tych seriach autorskich LEGO, bo naprawdę wszystko tutaj jest tak pieczołowicie przygotowane, że ojej. Ja się już pospieszyłem z zakładaniem tej całej obudowy na ramę, no i jeszcze nie włożyłem sobie tych tajli. O, ale teraz już wszystko się zgadza. Jeszcze zapnę sobie tutaj światło i pomontujemy jeszcze koła i będzie wszystko się zgadzało. Jedno koło kręci się, więc działa, oraz drugie koło. No i jeszcze zaraz złożymy sobie tutaj Monkie Kidowi, który nagle został chyba kurierem pyszne.pl z tego co widzę, bo tutaj mamy jakieś bułeczki, nie wiem, może to jakieś bao, a tutaj też coś na parze ewidentnie jest przygotowane, więc wszystko się zgadza. No bo Pixie to przygotował, więc wmontujemy sobie to tutaj. I jeszcze, o, jeszcze by wypadało oczywiście może kierownicę wpiąć, bo tak średnio jechać bez niej. No i tutaj mamy jeszcze ten element, o którym Wam mówiłem, czyli ten transparentny tile z nadrukiem. Być może to jest menu. Wygląda naprawdę świetnie. Bardzo ładny element i choćby dla niego warto po ten zestaw sięgnąć, bo jest naprawdę świetny. No i dla minifigurki Monkie Kida, jeśli jeszcze go nie macie. Poza tym, no ten Monkie Kid tutaj też po prostu wygląda bardzo ładnie. Chyba takiego jeszcze nie miałem. No, zestaw najmniejszy, ale szczerze mówiąc, chyba bym go dał na drugie miejsce. To może jakieś szybkie podsumowanie.
Tak, ewidentnie Monkie Kida na motocyklu mogę umieścić na drugim miejscu, z tego względu, że po prostu jest najmniejszym z tych trzech zestawów. Minecraft zaoferował nam dwie figurki, zaoferował nam fajny fragment terenu, znaczy fajny, no umówmy się, jednym się podoba, drugim nie, ale dla Minecraftowców to powinien być chyba fajny kawałek terenu. A samochód City jest taki po prostu szalenie poprawny i tam też nie ma nic takiego szałowego. A jeśli chodzi o Monkie Kida, no to mamy tutaj naprawdę bardzo ładną minifigurkę, no i przede wszystkim ten uroczy tile z nadrukiem z Pigzim. Tak, wiem, jestem nienormalny, bo jaram się klockiem, ale tak już mam. No a wy dawajcie znać, jak wy byście ułożyli podium w tym zestawieniu, który z polybagów wam się podoba najbardziej, który najmniej, co w każdym z nich podoba wam się najbardziej, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!